Dzień dobry, vlogmas dzień 19. Zapraszamy. Witam Was w sobotę. Jak widzieliście, Julcio ma się lepiej. Jeszcze jest troszeczkę osłabiony, ale sytuacja się uspokoiła. Także bardzo się cieszymy. Jesteśmy zmęczeni po wczorajszym dniu, ale bardzo uradowani, że Julian czuje się lepiej. Już się bawi, już wraca do sił. Jesteśmy na lekkiej diecie, ale jest ok. Ok, radość jest przeogromna, że Julian czuje się lepiej. Także dzisiaj działamy. Julian właśnie jest po drzemce, Stasiu wrócił z angielskiego, Przemek z zakupów, także idę rozpakowywać. Fragment Wam pokażę, ale już nie będę wszystkiego pewnie pokazywać, jak to przy holu, tylko tak z grubsza. Natomiast ja jestem rozebrana, coś mi się ostatnio poprzestawiało, że od rana jest mi mega gorąco. Wietrze mieszkanie, wszystkie okna otwieram, jakie tylko mamy. Natomiast wieczorami i w nocy jest mi bardzo zimno i się wtedy ubieram. Nie wiem, co to jest. <laughs> Może starość, ale tak mam. Wyjęłam pierwszą torbę zakupów i tutaj mamy dwa wiaderka śledzi, matijasków, dlatego i pieprz ziołowy, tego pieprzu jest na pewno więcej, dlatego że o, i cebula, że będę jutro robiła śledzie już na Wigilię, bo jutro będzie niedziela, Wigilię mamy w czwartek, a one właśnie są najlepsze, jak 4 dni postoją, wtedy się tak dobrze przegryzą, więc jutro będę robiła śledzie i na pewno to nagram i wrzucę przepis, także wyczekujcie w poniedziałek tego vloga, bo będziecie mogli sobie zrobić na przykład albo po świętach, czy na święta, albo na Sylwestra, bo to są śledzie w oleju i ja na przykład nie lubię śledzi w oleju, a te uwielbiam, także zobaczycie.
Dzień dobry, witam się z Wami w niedzielę 20 grudnia z pleneru. A to dlatego, że idę do sklepu, a dokładnie idę zobaczyć coś do Hebe, bo inaczej nie mam jak się w tygodniu wyrwać. Teraz już będą takie, wiecie, przygotowania do świąt już grubsze, więc dzisiaj idę. Julcio ma drzemkę, więc akurat wyskoczyłam z domu i lecę na szybciora. Dotarłam już do domu. Słuchajcie, poszłam do Hebe takiego, nie w centrum handlowym, tylko takiego specjalnie na uboczu, żeby właśnie nie było ludzi, ale tych ludzi było tam, w ogóle strzały jakieś na mieście. Są korki, rynki są czynne, działają dzisiaj, ludzie z rynku pędzą po prostu z torbami. No naprawdę nie spodziewałam się, że będzie aż taki ruch, ale kupiłam kilka rzeczy, które chciałam, więc potem Wam pokażę. Jedna rzecz jest inna niż planowałam, przy kasie została wymieniona, ale to Wam opowiem. A teraz działam w kuchni, bo robię obiad i namoczyłam śledzie. Właśnie o tych śledziach Wam chciałam powiedzieć, bo dzisiaj robię śledzie na Wigilię już, bo to będzie za 4 dni i one właśnie po 4 dniach stania, przegryzania się są najlepsze. Tutaj dwa takie wiaderka, wcześniej Wam pokazywałam, jak rozpakowywałam zakupy wczoraj Matiasów i one są w zalewie. Ja wylałam z wiaderek tą zalewę, wypłukałam wiaderka, wypłukałam śledzie, z powrotem je tam włożyłam, zalałam zimną wodą i one się tak mają moczyć 4 godziny. Ja zawsze moczę śledzie 4 godziny i wtedy one są dla mnie idealne. Nie lubię, no śledź musi być słony, tak? Ale nie lubię, jak jest taki słony, że aż mi łzy w oczach stają. I moja sprawdzona metoda to jest taka, że 4 godziny muszą się moczyć, wtedy są dla mnie idealne. Każdy ma inny stopień jakby tolerancji na sól. Ja mam taką właśnie i teraz będą się moczyły do prawie 18, tak 17:30, a później będziemy je razem robić, wszystko Wam pokażę. Ale tu już są bez zalewy, w wypłukanych wiaderkach, w czystej wodzie zimnej, po prostu moczą się, żeby ta sól z nich zeszła trochę. Będę obierała ziemniaki, bo będziemy mieli dzisiaj na obiad pieczone ziemniaki i pieczoną karkówkę. Także karkówka już jest przyprawiona i będę ją wkładać w rękaw, no i potem do piekarnika ziemniaczki i będzie ok. Ale jeszcze Wam pokażę to, co kupiłam w Hebe. Niewiele z tych moich zakupów, bo jest pasta do zębów dla Julcia. I tak, o to mi bardzo chodziło, żeby to kupić. Jest to serum przeciwtrądzikowe, bo ja mimo wieku niestety borykam się z jakimiś tam niedoskonałościami. I właśnie, ojej, poczekajcie, poczekajcie. I właśnie zobaczyłam, że jest dostępne to serum. Są również nawilżające i inne. Ok, już jestem, bo musiałam na chwilę przerwać, żeby Julciowi coś dać. Proszę. I tak, to serum jest, no teraz jest w ogóle promocja do minus 50% na produkty naturalne, między innymi na właśnie na Komi. I oni mają różne te sera i nawilżające i jakieś tam inne. Mnie zależało na tym właśnie na trądzik, więc będę sobie teraz go używać na noc. Mam nadzieję, że do świąt jakoś nie będę miała jakiejś masakry na twarzy. A jeżeli ono się sprawdzi, to zakupię sobie również nawilżające, a to antytrądzikowe oczywiście będę używać tak, wiecie, doraźnie, w razie gdyby coś tam miało mi się zadziać na twarzy. Natomiast tak na co dzień pielęgnacyjnie byłoby nawilżające. Kupiłam też maseczki kolagenowe pod oczy. Jest tutaj ich 30 sztuk, 30 takich płatków. Były też w promocji, a na moje cienie pod oczami zawsze to się podratuje. Oczywiście cienie nie znikają, ale ta skóra się nawilża. Kupiłam płatki kosmetyczne. No i tutaj jest właśnie to, o czym mówiłam, ta zamiana przy kasie. Kupiłam sobie z Bourjois kredkę do brwi. Chciałam taki jakby żel, taki wiecie, jakby tusz do brwi, ale wszystkie były wykupione, bo na produkty Bourjois jest również duża promocja.
Minus 50%, więc zostały tylko kredki i wzięłam kredkę ze szczoteczką. Zobaczymy, jak ona się sprawdzi. I kupiłam, w pierwszej chwili wzięłam tusz do rzęs z Bourjois, taki jest nowość, Twist. On jest ze szczoteczką, którą się przekręca i można, ona ma dwie funkcje jakby, pogrubiającą i jak się przekręci, to wydłużającą. Ja bardzo się napaliłam na ten tusz z racji, że jest 50% w promocji, więc on normalnie kosztuje 60 zł, dzisiaj był za 30, a mój tusz już tak podsycha, że tak powiem, więc chciałam go kupić, ale wzięłam go do koszyka i poszłam z nim do kasy i pani przy kasie zapytała mnie, czy zależy mi na takim, wiecie, efekcie wow rzęs, żeby one były długie i żeby to naprawdę było widać, czy po prostu na podmalowaniu delikatnym. Ja mówię, że zależy mi na efekcie wow, na święta chcę mieć piękne rzęsy. No to pani mi powiedziała, żebym sobie odpuściła ten tusz Bourjois, bo on jest fajny taki na co dzień, bardzo dobry, bardzo dobry, ale jest on, taką ma formułę żelową i on sprawdza się pod takim względem, że on aż tak bardzo nie wydłuża, ale jego można nakładać kilka razy w ciągu dnia, że można poprawiać. Natomiast ja nigdy tego nie robię. Jak się umaluję rano, tak oczekuję, że cały dzień <laughs> będzie ok. No i tutaj była druga promocja. Pani mi poleciła z Gosha tusz do rzęs. Też był 50% taniej i on też normalnie kosztuje 60 zł. A nie, nie był 50%, był jeszcze więcej, bo on kosztuje 60 zł, a dzisiaj w promocji był za 17 zł. Słuchajcie, więc jeszcze praktycznie połowę taniej niż ten z Bourjois. I pani powiedziała, że ten robi efekt wow, że on bardzo wydłuża i taki jest naprawdę czarny. Pani miała nim umalowane rzęsy, przynajmniej tak twierdziła, miała piękne te rzęsy, więc i właśnie mówi, że tym jak się raz umaluje, to on wystarcza, nie trzeba poprawiać i przekonała mnie do niego. Powiedziała, że no, na pewno jest większy efekt po tym tuszu i no i cena, tak, z 60 zł na 17, bardzo fajna cena, promocja. Powiedziała, że te tusze są bardzo rzadko w promocji, natomiast tusz Bourjois jest często, w ogóle marka Bourjois, więc mówi, nawet jak ten mi się skończy, czy będę chciała koniecznie tamten mieć, to zawsze sobie go mogę kupić w promocji, natomiast ten jest tak wyjątkowo chyba na razie, więc namówiła mnie na Gosha. I taka oto sytuacja, takie moje zakupy dzisiaj poczynione.
Słuchajcie, mam nadzieję, że ten tusz będzie fajny. Na pewno go użyję sobie we Wigilię i w święta. Zobaczymy, jak to będzie. A dzisiaj zamierzam nałożyć na wieczór na twarz tą błotną maseczkę z The Body Shop z kalendarza adwentowego, bo ona jest bardzo silnie oczyszczająca. Później mam zamiar nałożyć nawilżającą, plus te płatki pod oczy, które kupiłam. I mam zamiar stosować codziennie do świąt to serum antytrądzikowe, bo tutaj niestety już coś mi się zaczyna na twarzy dziać, więc zobaczymy, czy to coś pomoże, czy to się wchłonie, czy nic tam mi nie wyskoczy. No zobaczymy, jak to będzie. Dobra, moje śledzie moczą się już 4 godziny prawie, więc idziemy je robić. Ja już sobie podszykowałam trochę, bo już pokroiłam sobie w kostkę cebulę. Teraz będę kroiła śledzie i pokazywała Wam, co po kolei jak robię, żeby one były takie, jakie mają być. Będą nam potrzebne śledzie, cytryny, olej, cebula pokrojona w kostkę i pieprz ziołowy. I to wszystko z naszych składników. Także zapraszam, robimy śledzie. Ok, no to zaczynamy. Mam śledzie, tutaj jest jedno wiaderko, są filety i teraz będę je kroić. Będę sobie je na razie wrzucała do miseczki. Jestem w rękawiczkach, bo nie lubię później tego zapachu śledzi. Śledzie mamy pokrojone. Tyle taka miseczka wyszła z tych dwóch wiaderek. Wszystkie składniki przygotowane. Tutaj wcześniej sobie przygotowałam, pokroiłam cebulę. No i teraz układamy. Mam specjalny taki po ciastkach, <laughs> przeznaczony już na śledzie pojemnik, w którym zawsze robię. I teraz tak, śledzie układamy warstwowo. Najpierw pierwsza warstwa. Ułożone. I teraz posypujemy cebulą.
I wkracza pieprz ziołowy do akcji. Mocno posypujemy całość pieprzem. On jest taki o pomarańczowy. Całą cebulę zasypuję tak o mocno. I teraz cytrynka. I całość zasypujemy. O, pestka mi wpadła. Zalewamy całość sokiem. Ja daję dużo soku z cytryny, bo lubię, jak śledzie są takie przykwaskowe. Wszystko jest zalane i powtarzamy całą czynność, czyli od nowa śledzie, cebula, pieprz ziołowy i cytryna. I tak do wyczerpania śledzi. Ok, wszystkie warstwy gotowe. Dokładnie wyszły mi 4 warstwy śledzi, cebuli, tak, pieprzu i soku z cytryny. Wygląda to tak, cały pojemnik jest zrobiony. I teraz na koniec zalewamy wszystko olejem. Tak, żeby przykryć wszystkie warstwy. Jeszcze sobie widelcem tam tak troszkę, o, zrobię, żeby tam ten olej do samego dna doleciał.
I teraz zakrywamy i do lodówki na 4 dni. Po 4 dniach śledzie są najlepsze. Tylko że ja jeszcze robię tak, że trzeciego dnia, czyli dzisiaj mamy niedzielę, to w środę będę... Ojej, Juluś. Będę je próbować. No już, już. Apa. <laughs> Będę próbować w środę. Najprawdopodobniej one będą trochę mało kwaśne jeszcze, więc wtedy dodam jeszcze sok z jednej cytryny, przemieszam i będą stały jeszcze jedną dobę do czwartku i w czwartek powinny być idealne. Jeśli chodzi o ilości, to zużyłam dwa wiadereczka śledzi, 4 cytryny, 2 opakowania pieprzu ziołowego, 3/4 butelki oleju i 4 duże cebule. I to wszystko. Teraz idzie to wszystko do lodówki. Oj! I za 4 dni śledzie będą gotowe. <laughs> Dzień dobry, witamy Was w 21 dniu Vlogmasu. Wyglądamy jak po dobrej imprezie, dlatego że całą noc się bawiliśmy, śmialiśmy i nie mogliśmy spać, także no jest jak jest. Dzisiaj taki dzień będzie w skrócie, dlatego że jesteśmy nieprzytomni. Właśnie nastawiliśmy zupę pomidorową, żeby się nam ugotowała na obiad. Stasiu ma lekcję, właśnie obecnie ma przerwę. Robimy pranie, ogarniamy wszystko, żeby nam nie zostało na święta. I tak, i dzisiaj musimy przetrwać jakoś dzisiejszy dzień, bo naprawdę czujemy się jak po dobrej imprezie. I u nas gotowanie znowu, tak? Ale fryzura, Juluś. Tak, gotuj, gotuj. <laughs> Co gotujemy? Zupę pomidorową gotujemy. Wymieszaj, tak. Ślicznie, brawo. O, mniom, mniom, jaka dobra. Juluś, a zrób am. Nie ma am w miseczce. Słuchajcie, sukces. Julcio ma drugą drzemkę i mam nadzieję, że pośpi, bo jest masakrycznie zmęczony po tej nocy. Ja idę sobie zrobić drugą kawę, bo też ledwo stoję. Zupę ugotowałam, zjedliśmy, ale gotowałam ją na raty, dlatego że Julcio cały czas wołał na ręce. W ogóle teraz ma taki etap, że cały czas woła na ręce, cały czas mama, mama, wiecie, jest przyklejony do mnie. No a jeszcze po takiej nieprzespanej nocy to już jest w ogóle, nie schodzi ze mnie praktycznie. No ale teraz odsypia. Mam nadzieję, że dzisiejszą noc prześpimy. No i tak, idziemy jeszcze otworzyć kalendarz adwentowy, bo 21 grudzień, 21 okienko. Okej, tutaj mamy 21, jest to coś wysokiego. I już patrzymy.
Maseczka w płachcie z witaminą C. Super, przyda się po nieprzespanej nocy. Dobrze, kochani, w takim razie ja się już z Wami żegnam po tym trzydniowym vlogmasie. Jutro będzie standardowo kolejny. Natomiast dziękuję Wam za oglądanie. Polecam Wam zrobić śledzie. Jeśli jeszcze chcecie je zrobić na święta, to taki jest ostatni dzwonek, a jeżeli nie, to bez pośpiechu możecie je zrobić sobie na Sylwestra. Polecam, bo są naprawdę fajne i smaczne. Także obejrzyjcie dokładnie filmik, bo tam dokładnie mówię, co i jak, w jakich proporcjach i w jakiej kolejności te śledzie się robi. Także dzisiaj kończymy vlogmas dniem 21. Coraz bliżej święta. Dziękuję Wam za oglądanie. Bądźcie z nami, ze mną do końca świąt i do zobaczenia, do usłyszenia już jutro. Jeżeli będziecie tak życzliwi i mili przedświątecznie, to zasubskrybujcie mój kanał, dajcie łapkę w górę, piszcie komentarze, w ogóle właśnie piszcie, jeżeli zrobicie te śledzie, jak Wam one smakują. Także buziaki i do zobaczenia jutro.